Cześć, Henryk, jak leci?
Odjazdowo. Leci odjazdowo.
Dorwę cię. A w życiu żałosny. O, jesteś niezniszczalny!
Tak!
I jest spojrzenie.
Późno wracasz.
Co ty? Jak ty tu weszłaś? I dlaczego?
Bo ci nie wierzę.
Czemu?
Dlaczego wchodzisz przez okno?
Widzisz, rodziców nie ma, a ja nie wziąłem kluczy.
Nie wygłupiaj się, zapasowy komplet jest tam, gdzie zawsze.
Fajna ta koszula.
Powiesz, gdzie byłeś?
W pracy. Ciągle praca.
Ach tak. Otóż dzwoniłam do sklepu. Nikogo, żywej duszy.
No tak. Chcesz wiedzieć, gdzie byłem?
Ta.
I zero ściemy.
Tak.
Gram jazz po klubach. Nie często o tym mówię, ale w tajemnicy gram sobie jazz, tak? A kluby jazzowe są otwarte tylko w nocy. No więc <laughs> wracam stamtąd. Teraz wiesz wszystko. Też lubisz jazz? To masz gust. Ładnie dzisiaj pachnę?
Słyszałam w wiadomościach, że kapitan B i straszny dzieciuch gaszą pożar w fabryce syropu.
Ojej!
Tak. A twoje włosy pachną syropem.
No tak, wiesz? Tylko dlaczego?
Bo straszny dzieciuch to ty, brachu.
Ha, co? Co? <laughs> No nie! Ta! <laughs> O ja chętnie! Coś się stało?
Ten łysy gość za panem młodym.
Nie wiem, czy to dobrze, że oddałaś je jego byłej dziewczynie, ale muszę przyznać, że wyglądasz bez nich równie czarująco.
Ten z zębiskami?
Tak.
Chloe, a ty nie gap się na Ann, bo
To on, von Pies.
Co?
Shirley poczuje się nieswojo. Albo zostawi cię tutaj samego, znam takie przypadki. Panna młoda zmieniała
Podobny to fakt.
To jest on!
zdanie w ostatniej chwili.
Więc zrób przysługę kapitanowi i dorwij tego łobuza.
O, jesteście jak dzieci, czy ja muszę wam wszystko tłumaczyć? Litości, ja mam tylko udzielić wam ślubu.
To twoja szansa.
No dobrze, narzekałem na was, a teraz do roboty.
Będziesz żył sam?
Nikogo nie ma?
Nie, czemu?
Cały ten kostium mieści się w kawałku gumy?
Zaraz! Nie ruszę się stąd.
Pytam więc, czy ty, Shirley, bierzesz tego oto Claude'a za swego prawowitego męża i ślubujesz być z nim w miłości i ataku złości, dopóki ci się to nie znudzi?
Biorę. Hej, moje gratulacje!
Młody człowieku, jeszcze nie skończyliśmy.
No tak! Ja chcę tylko pokazać temu łysoniowi mój nowy telefon. Jeszcze nikt go nie ugryzł. No chodź! Tak! Już dłużej nie wytrzymasz! Chodź tu! Weź! Oddam ci go, tylko przyjdź tutaj! No chodź! Szybko!
Nie drażnij mnie!
Łap go! Ojej, po co ja tu przyszłam? Oddaj to! Hej! Hej! No chodź! Weź go sobie! Chodź, ugryź go!
Jest pokonany! Się nie stało?
Henryk! Zbudź się! Zrobiłam dla ciebie sos czosnkowy. Proszę, obudź się.
Nie. To na nic, tylko go uświnisz.
No wiem.
Co? Ścios!
Być może nie da się go obudzić, dokonując zabiegów od zewnątrz.
Tak.
Może?
A co, jeśli spróbujemy obudzić go z wnętrza jego snu?
Cześć!
O! Charlotte! Jak tutaj weszłaś? O, nieważne!
Racja.
Tak się cieszę, że jesteś!
Czemu? Czyżby coś dziwnego się zdarzyło?
Jak w horrorze! Taki raczej chory dzień w szkole, więc wracam do domu, ale tu jest o wiele gorzej!
Bo niby co?
Co? No na przykład moi rodzice nie wyglądają jak do tej pory, lecz jak Kim i Kanye!
Cześć, Charlotte.
Jestem geniuszem!
Spoko.
Dlaczego rodzice wyglądają jak Kim i Kanye?
Myślisz? Ja tego nie widzę.
Nie? Może uda ci się dostrzec, że Piper ma brodę i zaczęła grać na lutni.
Spotkałam dziś kaleka, co stracił twarz.
Dlaczego ona to śpiewa?
Ja tak w sumie...
Stracić to nogę można!
Nie, kto wie.
O, a jest jeszcze Jasper!
Henryku, czy pomógłbyś mi się poskładać? Ej! Spokojnie! Nie traćmy głowy!
I co, widziałaś? O nie! Czuję się, jakbym tkwił w jakimś kompletnie chorym śnie!
Nie tkwisz!
Huh?
To nie jest sen, rozumiesz? Teraz idź na górę i osadź głowę Jaspera w tej dziurze.
Zgoda! To ma sens. Koniec!
Juhu!
Miałeś rację, a ja nie. Raz, dwa, trzy, moje szczęście. Można też wyczyścić mózg.
Gościu!
Jasne, gratuluję, jestem z ciebie dumny.
Tak, ja też!